Siemaneczko, ja jestem Damian. Dzisiaj witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. I tak, powracam na YouTube i będą moje filmy się pojawiały częściej na kanale, a na pewno w wakacje, ponieważ zapraszam was na nową serię, a jaką zaraz się dowiecie. Ogólnie chodzi tutaj o to, że będę nagrywał z drona, tak? Nowość na moim kanale, to będzie nowa seria, ale już bliżej wakacji, więc ten wiatr się uspokoi się już maksymalnie. Tak wiem, długa przerwa nie było mnie na kanale, ale na pewno teraz częściej będą filmy. Tak, i wiem, że jeszcze nagram jakiś odcinek z mojego nowego pokoju i z jakiegoś stanowiska mojego oczywiście, bo jest ono naprawdę kozackie. Tak więc subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. No i od razu mówię, że ta kamerka z drona jest no, nieprofesjonalna. Będzie ogólnie się chyba fajnie oglądało, ponieważ będą fajne krajobrazy nagrywane, fajne miejsca w mojej okolicy. Ale już w tym filmie wam wspominam, że te filmy po prostu będą nagrywane z drona. I żeby nagrywać z kamerki z drona, to musicie mieć taką specjalną aplikację. Potem te filmy wrzucać. No przez Mobizena, ale to jest inna w ogóle aplikacja, tak więc no, myślę, że te filmy z drona się będą, no, fajnie się przyjmą na moim kanale. Wiem, że to jest nowa seria, powracam. Myślę, że to tyle. No i pamiętajcie, że subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco i łapki w górę na pewno. To siema!